Bazylika Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Michała Archanioła w Trzemesznie jest jednym z najbardziej imponujących zabytków późnego baroku na Wielkopolsce. Ale nie zawsze tak było. Gdy zajrzymy do wnętrza, widzimy gotycki chór nad organami i romańskie filary podpierające bazylikę. Schodząc do podziemi, do małej wystawy archeologicznej, możemy odkryć przeszłość kościoła. W dwunastym wieku założono tu kościół wraz z klasztorem dla zakonu kanoników regularnych. W pracach archeologicznych w podziemiach tutaj właśnie znaleziono najistotniejszy skarb sztuki romańskiej w Polsce, z kielichami z czasów Mieszka trzeciego i jednym z dziesiątego wieku. W ramach późnobarokowej przebudowy w osiemnastym wieku wydłużono kościół, dodając wielkich rozmiarów kopułę wraz z obejściem i przesunięto ołtarz. Świątynia zyskała również bogaty wystrój. W czasie drugiej wojny światowej kościół spalili Niemcy. Odbudowano go po wojnie.